Bardzo często słyszę takie określenia: o, to są dzieci z dobrej katolickiej rodziny, to jest taka rodzina z wartościami. Kochani, dzisiejsze świadectwo będzie o tym, jakie pułapki czekają na dzieci z takich właśnie rodzin. W dzisiejszej Ewangelii mówimy o tożsamości Jezusa, a bardziej o określeniach. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy o Janie Chrzcicielu, który określa tożsamość Jezusa, albo raczej który stara się przekazać swoim uczniom, kim ten Jezus jest. Stara się, aby ci uczniowie poznali Jezusa. Posłuchajmy dzisiaj świadectwa Patrycji, świadectwa pochodzącego ze strony MyStoryMe, do którego link macie w opisie. Posłuchajcie, jakie problemy miała Patrycja w poznaniu Jezusa, także ze względu na to, z jakiej rodziny pochodzi. Wychowałam się w chrześcijańskiej rodzinie. Moi rodzice od małego opowiadali mi o Bogu, o tym, że mnie kocha i umarł za mnie na krzyżu, więc od zawsze wierzyłam w Boga. Kiedy miałam jedenaście lat, na obozie chrześcijańskim zostałam poproszona, żeby opowiedzieć o tym, jak uwierzyłam w Boga. Wtedy zdałam sobie sprawę, że do tej pory to była tylko wiara moich rodziców. Bóg pokazał mi, że sama muszę zdecydować, czy chcę Mu ufać, czy nie. I zdecydowałam, że chcę, żeby Jezus był moim Panem i Zbawicielem. Nie było żadnych fajerwerków ani głosu z nieba, ale od tego momentu nie żyję już dla siebie, tylko dla Niego. Teraz nie muszę już na nic zasługiwać, bo On dał mi zbawienie z łaski. Teraz wiem, że On jest ze mną, bez względu na wszystko. Kochani, zastanawiam się, jak dużo osób spośród nas nigdy nie zadało sobie pytania, kim jest dla mnie Bóg. Jak dużo osób, które pochodzi z chrześcijańskich, wierzących rodzin, przyjęło wiarę swoich rodziców tak bezwiednie. Nie ma nic w tym złego, że rodzice przekazują wiarę swoim dzieciom, ale jeżeli w pewnym momencie w naszym życiu sami nie zadamy sobie pytania, kim Jezus jest dla mnie, jak mogę Go określić w moim życiu, jeżeli nie zacznę nawiązywać z Nim mojej osobistej relacji, to ta wiara w pewnym momencie może zgasnąć pod falą wątpliwości, zniechęceń, pytań. Dzisiaj jest dobry moment, żeby zadać sobie pytanie, kim jest dla mnie Jezus?
Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął W zachwycie wołając do niej. Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem Króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Raduj się, oblubienico dziewica.
Niech w tym wszystkim błogosławi nas Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki.